Witam Was bardzo serdecznie. Dziś dzięki uprzejmości Marcelego z grupy G-Shockowej, do której ja również należę, mam przyjemność zaprezentować Wam zegarek Casio G-Shock G W dziewięćdziesiąt jeden dziesięć K myślnik siedem J R z serii I C E R C Love the Sea and the Earth. Jak widzicie już na samym pudełeczku, zegarek jest z dwa tysiące dziesiątego roku. A jeszcze ciekawszym faktem jest, że zegar jest nowy. Zegar ma piętnaście lat i wygląda naprawdę petarda. Najpierw obejrzymy sobie pudełeczko. Ma jakieś tam delikatne uszkodzenia na brzegach, co jest naturalne, to jest w końcu karton lakierowany. Kartonik jest dość prosty, nie ma jakichś takich, że tak powiem, wybrań w lakierze, więc jest to po prostu cały lakierowany kartonik. Tutaj mamy również oznaczenie Love the Sea and the Earth. I tutaj mamy symbol zegarka G W dziewięćdziesiąt jeden dziesięć K myślnik siedem J R oparty o moduł trzydzieści dwa siedemnaście. To co? Odpakujmy go sobie. Najpierw wsuwamy tą tekturową wolutę. Pod tym mamy dokładnie taki sam wzór, czyli mamy tego płetwala, czy walenia, nie wiem nawet co to za zwierzę, chyba waleń, ale pewności nie mam. Nie znam się za bardzo na tych morskich stworzeniach. Otwieramy i naszym oczom ukazuje się zegar. Zegar jest troszeczkę krzywo tutaj umieszczony z tego względu, iż tam jest instrukcja, która nieco przeszkadza w e, umieszczeniu go równiutko. Bo tam jest ta instru-, japońska instrukcja. Zanim się dobierzemy do samego zegara, to pokażę Wam, co jest w pudełeczku. Już momencik, tylko zjadę statywem na dół. No bo w końcu jest to limitowana edycja. Wiele osób właśnie mówi, żeby pokazywać to, co jest w pudełkach w limitowanych edycjach, także ja postaram się za chwilkę to dla Was zrobić. Nie jest to łatwe, żeby to otworzyć, bo tutaj o, jest, udało się. Wyciągamy tą, ten górny element. Górny element od środka jest usztywniony takim jakby kartonikiem. I w środku znajdziemy w instrukcję obsługi klasyczną dla rynku japońskiego, czyli taką jakby zwiniętą, można powiedzieć, na pół w folijce. To jest standardowe pakowanie instrukcji i taką ogólną informację o, prog- o programie, tym właśnie programie czy firmie, instytucji I C R C. Już pokazuję, o co chodzi. Jedna strona jest po japońsku. O, jak widzimy tutaj różne informacje w języku japońskim. Tutaj również. Ale gdyby ktoś nie wiedział, co to wszystko znaczy, to otwieramy tutaj i to jest to samo, tylko że teraz ciężko mi to będzie pokazać. No niestety biały kolor mi tutaj zawsze robi takie cyrki, że miga wszystko. O.
No i tutaj jak ktoś chce, może zapauzować i sobie poczytać. Także to jest taka, taki leaflet, można powiedzieć, taka, taki skrót informacji o, y, o programie, czy tam instytucji I C E R C. Także wkładamy ją z powrotem do pudełka, wkładamy instrukcję i wkładamy tutaj tą tekturkę, także żeby wszystko było zgodnie ze sztuką. To może obrócę akurat tak, żeby zegarek tutaj mógł się lepiej ułożyć. O tak, to ten element, ten języczek wsuwamy tutaj w szczelinę w pudełku. No i to już mamy włożone. Także możemy zabrać się już za prezentację samego zegarka. Zacznijmy może od metki, którą najpierw pozwolę sobie zdemontować, żeby łatwiej było nam pokazywać zegar. O tak. Metka, metka jest fajna, jest charakterystyczna dla tego modelu, bo zobaczcie, z jednej strony jest standardowo w kolorze, przepraszam, odwrotnie, w kolorze białym. Tutaj charakterystycznie dla rynku japońskiego wszystkie funkcje są tutaj pokazane w formie piktogramów, a nie opisu, dzięki czemu są one, że tak powiem, językoodporne i są uniwersalne w każdym języku, oczywiście jeżeli znamy podstawowe elementy w języku angielskim, tak jak mute, wyciszenie, snooze, czyli alarm śpiocha, H, wiek, wiek księżyca, a to R czterdzieści osiem, to powiem szczerze, nawet nie wiem, co to jest. To mnie trochę zaskoczyło akurat tutaj. Ok. I tak jak wspomniałem, moduł tutaj mamy trzydzieści dwa siedemnaście, tu mamy trzydzieści dwa siedemnaście i tutaj symbol zegarka jeszcze raz G W dziewięćdziesiąt jeden dziesięć K, myślnik siedem J R. I tutaj jest też właśnie ciekawa ta metka, ponieważ ona dla właśnie wersji I C E R C jest w wersji zielonej, wróć, <laughs> przepraszam, niebieskiej, a nie czarnej jak standardowa. Jak widzimy, zegarek kosztował trzydzieści tysięcy jenów. Nie wiem, co oznaczają te dwie ceny, języka japońskiego nie znam. Także jeżeli ktoś zna, to oczywiście zapraszam do podzielenia się tą informacją w komentarzach, czym różni się cena górna od dolnej, trzydzieści tysięcy jenów albo trzydzieści jeden i pół tysiąca jenów. No i co? Przechodzimy do prezentacji już samego zegarka, a myślę, że jest co prezentować, bo zegarek jest prześliczny. Zobaczcie. Tarcza taka dość prosta, bym powiedział. Klasyczna, klasyczna dla tamtych czasów, klasyczny dla tamtych czasów wyświetlacz z podświetleniem E L, czyli elektroluminescencyjnym, czyli cały panel podświetla wyświetlacz. To może od razu na początek pokażemy sobie podświetlenie, przygaszę tutaj oświetlenie pomocnicze i zobaczmy, jak to wygląda. A wygląda to fajnie, bo jest jeszcze ten zwierzak. Nie wiem, czy to jest płetwal, czy to jest ten waleń, czy inny, inny zwierz. Mo-, może płetwal, trudno mi powiedzieć. Ale ktoś, kto wie, to oczywiście również zapraszam do podzielenia się tą wiedzą w komentarzach. Tak to wygląda. Zegarek posiada również funkcję autopodświetlenia, także jak to charakterystyczne właśnie dla tych limitek, zawsze jakaś taka grafika jest tam w tle.
No i przyjrzyjmy się samym detalom. Zobaczmy najpierw na pierścień bezela. On jest tutaj schowany pod bezelem wykonanym z poliuretanu i pierścień jest, jest wykończony na wysoki połysk tu od zewnętrznej strony. Natomiast tutaj pierścień od wewnętrznej strony jest taki jakby matowy, czyli taki szczotk-, szczotkowany. Dodatkowo jest jeszcze bardzo fajny rodzaj obróbki tutaj tego metalu, mianowicie tutaj są takie jakby kropeczki, no taka kratka jest, można powiedzieć, taka, taka siateczka. Bardzo uważam przyjemny efekt dla oka. No i tu widzimy cały ten pierścień wokoło jest widoczny przez otwory w bezelu, gdzie ten element tutaj, zobaczcie, tutaj jest właśnie ten, ten pierścień, spróbuję tak o, złapać ostrość. O teraz ten pierścień tutaj jest w ten sposób, że tak powiem, odwzor, taki wzór ma, a tutaj jest odwrotność, czyli tu są po prostu jakby takie dziurki, a tu są te wystające elementy, które teoretycznie pasowałyby do tych dziurek. To, co widzimy tutaj, to jest tylko logo, to nie jest przycisk, także może troszeczkę na pierwszy rzut oka mylić, zwłaszcza jeżeli widzimy zegarek tylko na zdjęciu. Natomiast tutaj już widzimy, że nie jest to przycisk, jest to po prostu taka, tak, taka konstrukcja zegarka. Przelećmy sobie może na szybko funkcję. Mamy pływy, wiek księżyca, mamy czas światowy, mamy alarmy, pięć alarmów, w tym jeden alarm śpiocha, snooze oraz sygnał godzinowy. Mamy stoper, mamy timer i to wszystko w zasadzie. No i oczywiście prawy dolny przycisk to jest synchronizacja. Jak widzimy, zegarek synchronizował się nie, nieco ponad godzinę temu, także jest, jest świeżutko zsynchronizowany, o czym informuje nas tutaj ten piktogram w odniesieniu do tego napisu R C Indicator, czyli zegarek synchronizował się właśnie niedawno, bo zawsze synchronizuję zegarki ręcznie przed każdą prezentacją, żeby ładnie się ten czas wyświetlał. Synchronicznie w sensie na wszystkich zegarkach. Zobaczmy. Jest troszeczkę koloru różowego i on jest w wielu miejscach, tylko nie od razu dostrzegalny. Zobaczmy. Napis GULFMAN rzuca się od razu. Napis Multiband sześć dopiero po chwili, no bo tutaj akurat tak mam ustawione oświetlenie, że rzuca cień niestety od góry. Także tutaj ten napis Multiband sześć jest widoczny, ale oprócz tego zobaczymy, mamy tutaj taki jakby fragment pierścienia pod szkłem i on tutaj właśnie rzuca też taką poświatę, po obu stronach on jest widoczny, ale dopiero po przechyleniu zegarka, także jest taki dość nieoczywisty. I to jest, że tak powiem, kolorystycznie spójne z napisem All S jeden na pasku i tym skrótem I C E R C oraz tym właśnie, to jest chyba waleń, ten konkretny zwierz to już jest waleń i e, grafiką właśnie te, tego e, walenia na e, pasku. Co ciekawe, pasek nie jest, nie jest jakby matowy, tylko jest błyszczący. Nawiasem mówiąc, bezel też jest w lakierze błyszczącym. Większość z tych elementów niestety już nie jest dostępna w sprzedaży w sensie zapasowej, więc tutaj taki zegarek jest naprawdę niezłym cackiem, bo to jest, mówię, nówka sztuka kompletna, jak widzicie, nie ma żadnych śladów użytkowania. Jedyny ślad, taki ślad użytkowania, znaczy nie użytkowania, tylko raczej przechowywania, jaki na nim znalazłem, to po prostu odciśnięto na piątej dziurce szlufka, no bo zegarek był zapięty i lekko podniesiony w związku z tym pasek, tutaj lekko widzimy takie lekkie podniesienie, no bo pasek sobie widocznie funkcjonował dokładnie w tej pozycji, już pokazuję. To jest dokładnie właśnie na mój obwód, obwód nadgarstka i wtedy tutaj pasek się lekko podnosi, bo szlufka jest, ten języczek sprzączki jest jeden, wobec powyższego całe obciążenie idzie na ten punkt. To jest jedyny, jedyny w zasadzie ślad, jaki na nim znalazłem. Sam pasek jest o tyle fajny, zobaczcie, że on jest przezroczysty. Teraz widzicie w tle tą białą, białą, białą szlufkę tutaj, prawda? I widzicie ją przez pasek. Także no naprawdę dbałość o takie detale tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Powiem szczerze, bardzo miło mnie ten zegarek tak jakby wizualnie zaskoczył. I podobnie tutaj również ten pasek, tutaj ta część paska jest przezroczysta, w, ale w takim bardzo małym jakby zakresie, czyli dopiero pod naprawdę, pod naprawdę silnym światłem jest to widoczne. Normalnie na ręku, na ręku ta przezroczystość przy, przy jakimś niezbyt jasnym świetle raczej nie będzie widoczna, będzie to po prostu taki ciemno, to jest w zasadzie ciemny fiolet wpadający w granat. To jest takie pomieszanie fioletu z granatem. Bardzo, bardzo fajna właśnie, fajne połączenie kolorystyczne. Przyciski wszystkie cztery takie same, przyciski, przyciski wykonane z tworzywa, to znaczy ich, że tak powiem, wierzchy, ponieważ oczywiście tam głębiej, głębiej za, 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 zatopiony jest stalowy element, który e, dopiero stanowi ten właściwy trzpień przycisku i wchodzi w kopertę. Warto również wspomnieć, że zegarki z serii GULFMAN, bo to jest oczywiście GULFMAN, są wykonane z tytanu, czyli tytanowa jest sprzączka z, z języczkiem, również prawdopodobnie z tym elementem. Tytanowe są tutaj wkręty paska i tytanowy jest dekiel wraz z wkrętami, wraz z wkrętami dekla. No jak widzicie, no tutaj to samo powtórzone dwa tysiące dziesięć i tytanowy jest ten zewnętrzny element tutaj ozdobny. Znaczy w zasadzie to jest element ozdobny, natomiast jest to, to się nazywa bezel wewnętrzny, czyli ten właśnie bezel stalowy, albo on się nazywa bezel S S, jeżeli jest w przypadku stainless steel, albo bezel T I, jeżeli jest właśnie tytanowy i ten, ten właśnie jest tytanowy na listach części zamiennych do zegarków Casio. Jak widzimy, zegarek wyprodukowany jest dokładnie w A B C D E F G H I J, czyli dokładnie w dwa tysiące dziesiątym roku, w połowie tego roku, o czym mówi nam literka J ostatnia. Zresztą może kiedyś zrobię osobny filmik, bo bardzo często otrzymuję pytania, jak czytać te daty produkcji. To może kiedyś zrobimy sobie taki osobny filmik i wszystko Wam wytłumaczę, ale generalnie literka J to jest dziesiąta litera alfabetu, czyli rok z końcówką zero, czyli w tym przypadku dwa tysiące dziesięć, czyli dokładnie tak jak tutaj na deklu. No, to jest akurat limitowana edycja, dlatego też on ma to oznaczenie dwa tysiące dziesięć, ale większość zegarków takiego oznaczenia nie ma, a też chcielibyście wiedzieć po tym kodzie tutaj produkcyjnym, gdzie cztery pierwsze znaki dwieście dwa A to jest fabryka, a cztery ostatnie znaki to jest numer dnia roku i dany rok i końcówka danego roku e, jako kolejna litera alfabetu, czyli A dla jedynki, B dla dwójki, C dla trójki i tak dalej, aż do J dla zera, czyli de facto dziesiątki, dwudziestki lub dwa tysiące równego roku.
No a potem już do trzydziestki, jak dojdziemy do dwa tysiące trzydziestego, z tym, że z tego co wiem, Casio zmieniło nomenklaturę i teraz inaczej oznacza rok produkcji. Już ja nie potrafię tego odcyfrować, jest więcej znaków w zupełnie innym schemacie, także tu niestety nie pomogę. A przynajmniej na razie może ktoś to odcyfruje i wtedy będę w stanie Wam to w jakiś sposób wyjaśnić. Jest to jakaś pewnie tajemnica, tajemnica, że tak powiem, handlowa Casio. Bardziej tajemnica techniczna niż handlowa, ale jedno i drugie w zasadzie. Ok. Przyjrzyjmy się może tarczy zegarka. Spróbuję tutaj zrobić zbliżenie, bo oprócz tego zobaczcie, że mamy te elementy takie w bardzo ciemnym granacie. To zobaczcie, wszystkie napisy na bezelu są w kolorze takiego też ciemnego granatu już, typowo, typowo granatu, bez fioletu, czyli to G, wszystkie nazwy funkcji oraz napis G-Shock, ale na samej tarczy, zobaczcie, są też dwa elementy, no przepraszam, jakiś włosek, spróbuję go zmuchnąć, zadziałało? Zadziałało. Dobrze. Są też dwa elementy takie właśnie w kolorze niebieskim. Pierwszy jest pierścieniem wokół faz księżyca, a drugi jest pierścieniem z takimi czterema jasno-różowymi z kolei kropeczkami wokół właśnie tego elementu, który wskazuje upływ sekund albo innych funkcji, zależnie od tego, co, co tutaj aktualnie dana funkcja wskazuje. Mamy tutaj też właśnie taki wyświetlacz, który wygląda troszeczkę jak był wyświetlaczem graficznym, ale na jego tle jednak jest po prostu data tylko, więc nie jest to wyświetlacz graficzny, tutaj żadne wykresy na górze, tutaj gdzie są te krese-, kreseczki, takie w zasadzie wykropkowane linie, przyjrzyjmy im się tutaj pod datą, tu się nic poza tym nie wyświetla. Zresztą możemy sobie szybko pokazać test wyświetlaczy, co tu się może wyświetlić. Także przyciskam, od, zaczynam od Adjust, Mode i Search. Naciskam raz, dwa, trzy i mamy test wyświetlaczy, dwa razy prawy przycisk, przepraszam, trzy razy i teraz mamy wszystkie wyświetlenia możliwe, jakie są tylko w danym modelu. No i teraz widzimy, co tu się wyświetla na tym wyświetlaczu. Czyli tutaj mamy, zaczynamy od lewej strony, jest to wskaźnik, poziom, wskaźnik synchronizacji czasu. Od razu mówię, że to nie jest poziom, czyli to nie jest tak, że się może jedna, dwie, trzy, trzy lub cztery kreseczki wyświetlić, tylko on się wyświetla zero-jedynkowo, czyli albo te cztery kreseczki naraz w przypadku pozytywnej synchronizacji, albo brak tych czterech kreseczek, gdy zegarek w ciągu ostatniej doby się nie synchronizował. Dalej mamy wyświetlacz dot matrix, na, których, na którym między innymi mamy wyświetlany właśnie dzień tygodnia, strefę czasową, w zależności jaka funkcja jest wyświetlana. Dalej mamy czas w drugiej strefie czasowej albo datę. Jeżeli jest to czas, to może wyświetlać się w formacie dwunastogodzinnym z literką P w godzinach popołudniowych jako, jako P M. I na dole tutaj mamy D S T, czyli Daylight Saving Time, czas letni. Literka P dokładnie to samo oznacza co tutaj dla tego czasu w górnej części, czyli jest to, czy są to godziny od dwu, od trzyna, nie, od dwunastej do dwudziestej trzeciej w wersji od dwunastej do jedenastej w w formacie właśnie dwunastogodzinnym. Dalej mamy godziny, minuty, sekundy w przypadku czasu, minuty, sekundy, setne sekundy w przypadku stopera i na dole takie piktogramy od Power Saving, Charge, czyli konieczność naładowania akumulatora i poziom naładowania aktualny akumulatora low, medium i high. I po środku mamy jeszcze tutaj pięć piktogramów, S N Z aktywny alarm śpiocha, A L M aktywny jakikolwiek alarm, S I C aktywny sygnał godzinowy, mute wyciszenie przycisków i A E L aktywne autopodświetlenie. Oprócz tego w środkowej sekcji właśnie mamy fazy księżyca oraz mamy pływy. Tutaj ten element to jest po prostu taki element bardziej ozdobny, on po prostu oznacza upływ kolejnych sekund w przypadku bieżącego czasu, timera i tak dalej, a w przypadku stopera chyba, chyba też sekund, o ile dobrze pamiętam, czyli to jest po prostu taki, można powiedzieć, coś w stylu sekundnika. Ok, także tyle jeżeli chodzi o wyświetlenie i tutaj na głównym ekranie możemy sobie lewym górnym przyciskiem, zobaczcie, zmieniać czas w drugiej strefie czasowej albo dzień tygodnia i, i, i datę, dzień, datę w formacie miesiąc, dzień. Formatu daty zmieniać w tym zegarku nie można. Także bardzo podobnie na przykład jak w Madmanie G W dziewięćdziesiąt trzy zero zero czy G dziewięćdziesiąt trzy zero zero, albo chyba też w Kingu jest taka opcja, o ile dobrze pamiętam. Nie mam akurat teraz Kinga ani Madmana pod ręką, więc nie porównam na szybko. Prawy górny klawisz to jest oczywiście podświetlenie. W, że tak powiem, w trybie zwykłym jest to po prostu podświetlenie, a gdy przytrzymam przez trzy sekundy, czyli tyle, ile to podświetlenie jest aktualnie uruchomione, to pojawia się piktogram A E L i teraz zegarek, jeżeli byłby w ciemności oraz byłby przechylony w kierunku jakby twarzy, tak na normalny ruch nadgarstka, wykonamy taki ruch, jest w ciemności, to wówczas autopodświetlenie się samo, samoczynnie załączy na tą zadaną w ustawieniach długość jest to obecnie akurat trzy sekundy. Ja to autopodświetlenie wyłączę, żeby nie drenować akumulatora niepotrzebnie. E, co dalej? Przyjrzyjmy się jeszcze właśnie na tym zbliżeniu może dekielkowi, bo to naprawdę jest małe dzieło sztuki. Element, jak widzicie, wykonany z tytanu. Mamy titanium, titanium back tutaj napisane. Żadnych kompletnie rysek, stan idealny. Śrubki, zobaczcie, że w tytanie nie mają tego dodatkowego przecięcia, tak jak w zwykłym, w zwykłych zegarkach. Pokażę dla porównania, o co mi chodzi. Zobaczcie, bierzemy sobie na przykład takiego Rangemana i widzimy, że to jest gniazdo pod, śrub, pod, pod krzyż, ale możecie też płaski wkrętak włożyć, prawda? Tutaj w tą stronę mamy wycięcie pod wkrętek płaski. W tytanowych śrubach tego nie ma. Nie wiem, z czego to wynika, być może z miękkości materiału, żeby nie używać innych wkrętaków niż tylko dedykowane P H dwa do tego konkretnego rozmiaru. Tutaj to jest akurat standard, bo w, w, w śrubach do paska nie ma nigdy tego przecięcia długiego na płaski wkrętak. Śruby, jak widzicie, nigdy nie odkręcone, śladu na nich nie ma najmniejszego. Zresztą na samym zegarku, poza tym paskiem, o co, o czym, o co już Wam pokazałem, również najmniejszego śladu nie ma. Jeżeli zegarek w momencie publikacji filmu będzie do, nadal do sprzedania, to ja po prostu podrzucę Wam kontakt do Marcelego, gdyby ktoś chciał go kupić. Nie Marcelego oczywiście, tylko zegarek i ten, i będziecie mogli się z, z Marcelim, który był uprzejmy udostępnić mi ten zegarek do prezentacji, skontaktować. Może teraz zrobimy sobie na szybko przymiarkę na mój nadgarstek i na koniec zrobimy sobie porównanie.
Z dwoma czy trzema modelami, które tutaj dla Was przygotowałem. Jak wspomniałem, dla mnie jest to również piąta, no może nawet chyba, chyba szósta, kurczę. Zobaczcie, a może i piąta, zaraz zobaczymy. Nie no, nie, piąta za ciasno, jednak szósta. Jednak szósta to będzie, o tak, dla mnie szósta dziurka. W tym przypadku akurat aż jestem zaskoczony. Zegarek dość niewielki. Zobaczcie, moja dłoń, przypomnę, około osiem i pół, rozmiar L K. Od, o, nadgarstek w obwodzie bliżej siedemnastu i pół do osiemnastu centymetrów. Zegarek leży bardzo dobrze. Pomimo że tutaj na brzegach odstaje nieco, to jednak ułożenie zegarka do nadgarstka jest naprawdę idealne. Tutaj nie mam do tego, co, co, co do tego żadnych zastrzeżeń. Nadgarstkiem można swobodnie manewrować, w niczym zegarek nie przeszkadza i w mojej ocenie tak z dystansu również wygląda bardzo dobrze. No to co, zdejmujemy i pokażę Wam kilka zegarków dla porównania, przy czym jeden będzie właśnie z tej samej serii, czyli Love the Sea and the Earth. Zapniemy go sobie na tą piątą dziurkę, na której już jest ślad, żeby dodatkowych nie robić. I pierwszym zegarkiem, który naturalnie nasunął mi się do porównania, będzie mój G W dziewięćdziesiąt jeden zero zero myślnik jeden E R, czyli podstawowy Gulfman, Gulfman w wersji z radiem. Jak widzimy, one różnią się nieco wyświetlaczami, ponieważ są to różne modele. To mamy G, G, nie, już nie mówimy teraz o tym, że to jest limitka, to nie jest limitką, natomiast chodzi o moduły. Tutaj moduł mamy, zobaczcie, trzydzieści osiemdziesiąt dziewięć, tutaj dla przypomnienia trzydzieści dwa siedemnaście, są to zupełnie różne moduły. Tutaj mamy pływy i fazy księżyca, tutaj tej funkcji nie ma. Także to jest taki prostszy Gulfman funkcjonalnie. Akurat no ja funkcji pływów i faz księżyca i tak nigdy bym nie wykorzystał, więc dla mnie to było bez znaczenia. Natomiast jak widzicie, troszeczkę też jest inny kształt cyfr w związku z tym. To nie są jakby... Moduł nie jest modułem od samego Gulfmana, bo on występuje w wielu, w wielu modelach i też troszeczkę kształt cyfr wyświetlacza jest nieco inny. Spójrzmy sobie na, na przykład na piętnaście i czterdzieści sześć w tym momencie. Te, te, te liczby w dziewięćdziesiąt jeden dziesięć są znacznie szersze i cieńsze, podczas gdy w dziewięćdziesiąt jeden zero zero są takie węższe i jednocześnie takie tłustsze są te kreski. Także no to jest kwestia gustu, to który jest bardziej czytelny, który wygodniej się czyta. Na pewno fajniejsze w Gulfmanie dziewięćdziesiąt jeden dziesięć jest przedzielenie wyświetlacza na trzy sekcje, czyli mamy w środkowej pływy i, i pływy i fazę księżyca. W górnej mamy, zobaczcie, całą linię, podczas gdy tutaj górna linia tak naprawdę jest, ma większe co prawda znaki, ale podzieliła się miejsce z tym kółeczkiem, które tak naprawdę jest w mojej ocenie bezużyteczne, jest bajerem, bo ono pokazuje po prostu, że zegarek zsynchronizował się w ostatnim czasie z wieżą o na, na częstotliwości siedemdziesiąt siedem i pół kiloherca, czyli z wieżą niemiecką. G F w tym przypadku to nie to oznacza Germany. I Dzięki temu w zegarku trzeba przełączać się pomiędzy dniem tygodnia a datą, co jest mniej wygodne. Tutaj dzień tygodnia i datę mamy od razu, więc pod tym względem jest to lepsze. Dla mnie na przykład te środkowe funkcjonalności zupełnie są, w moje, dla mnie prywatnie mówię, bezużyteczne kompletnie. Tu ich nie ma, ale i tak zegarek, zobaczcie, ma dużo jakby mniej na tym wyświetlaczu. Tutaj też jest taka sytuacja, że ten wyświetlacz po prostu jest wyższy, dużo wyżej się kończy. Tutaj ten element, zobaczcie, gdzie jest już napis Water Resist dwadzieścia bar, to jest tak naprawdę, on, tutaj te, tego wyświetlacza mogło być więcej i wtedy myślę, że zmieściłaby się i data, i to kółeczko, i, i dzień tygodnia. No ale taki jest projekt tutaj, taki projekt tutaj zastosował producent, więc no, z czym tu dyskutować. Po prostu dwa różne modele w identycznej kopercie, także jak widzicie, dokładnie taka sama koperta, dokładnie takie same elementy ozdobne, takie same śruby, tak samo zrealizowane dokładnie paski, niczym się kompletnie to nie różni. No bo nie mówię oczywiście o kolorystyce, no bo to jest limitka, takie same przyciski również i takie same dekle. Oczywiście też nie mówimy o samej, samym wzorze, tylko o, o jakby kształcie tego dekla z takimi czterema jakby elementami wystającymi tutaj i również przykręcami, przykręcane tytanowymi wkrętami. Także te zegarki, mówię, mechanicznie są kompletnie tożsame, natomiast funkcjonalnie już nie. Ten G W dziewięćdziesiąt jeden zero zero jest troszeczkę bardziej okrojonym zegarkiem, podczas gdy ten G W dziewięćdziesiąt jeden dziesięć nieco bardziej rozbudowanym. No i drugim, myślę, że zegarkiem, który zdecydowanie będzie warto porównać tego Gulfmana G W dziewięćdziesiąt jeden dziesięć K, będzie G W sześćdziesiąt dziewięć zero dwa K myślnik dziewięć, czyli, przepraszam, K myślnik siedem, czyli również tego walenia, tylko z roku, jak dobrze pamiętam, dwa tysiące siedemnastego, już sprawdzam dokładnie tak. Tu jednak ten zegarek nie jest aż tak, że tak powiem, finezyjnie wykonany, bo zobaczcie, tutaj mamy tytan, no ale to jest charakterystyczna cecha Gulfmanów, także tytan w Gulfmanie jest rzeczą naturalną. Tu natomiast, mimo że to jest limitka, jest to zwykły taki wytłoczony dekiel ze stali, nie jest to nic finezyjnego, można powiedzieć, poza jedynie faktem, że, że mamy no ten charakterystyczny grawer na środku dekla. Natomiast poza tym, nie, tak, dwa tysiące siedemnasty rok. Natomiast poza tym dekielek jest zwykły, nie jest to wycinanka C N C, więc tutaj, jak, jakbym powiedział, szału raczej nie robi. I to jeżeli chodzi o porównanie tych zegarków, to by było w zasadzie na tyle. Jeszcze przyjrzyjmy się może tarczom tych zegarków. Funkcjonalności tych zegarków są dość zbliżone, ale bardziej można powiedzieć ten G W dziewięćdziesiąt jeden zero dwa to jest de facto G W sześć, przepraszam, G W sześćdziesiąt dziewięć zero dwa jest de facto to G W sześć dziewięćset, który znamy, zresztą mam też tutaj do porównania, w razie czego, o, ten G W, zwykły, zwykły G W sześć dziewięćset myślnik jeden, czyli takie podstawowe. No tutaj mamy właśnie to limitowane białe. Jest funkcjonalnie bardzo zbliżony do Gulfmana, którego przed chwilą Wam pokazywałem, tego mojego G W dziewięćdziesiąt jeden zero zero, czyli ma radio, ma solar, podstawowe takie funkcje typu stoper, alarmy, sygnał godzinowy i timer i czas światowy. No tylko tutaj charakterystycznie dla serii sześć dziewięćset mamy więcej tych kółek i o ile w modelach D W sześć dziewięćset to one pełnią głównie takiego rodzaju różnych stopni sekundników, czyli jeden pokazuje pięć sekund, drugi kolejne pięć sekund, a, a drugi właśnie tutaj się zapełni dziesiątkami sekund, to tu został tylko ten prawy, gdzie, gdzie w tym momencie, jak widzicie, on pokazuje poszczególne sekundy. Natomiast po lewej stronie mamy już konk- konkretne właśnie funkcje oznaczane właśnie w tych piktogramach, czyli mamy P S to jest Power Saving, High to jest poziom naładowania akumulatora najwyższy, S I G mamy włączony sygnał godzinowy, A L M to są alarmy, czyli de facto te symbole, które mamy tutaj i tu na dole, to są po prostu w tym kółeczku i w tym kółeczku, więc jak widzimy w każdym zegarku, pomimo bardzo podobnych funkcjonalności, mogą one mieć zupełnie różne rozmieszczenie. Także tyle, jeżeli chodzi o prezentację tego zegarka. Myślę, że takie rodzynki warto pokazywać, bo jest ich coraz mniej na rynku, zwłaszcza tak zadbanych nowych egzemplarzy. No powiem szczerze, jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem tego piętnastoletniego zegarka. No, no, mówmy, mówmy się szczerze, no, on ma piętnaście lat, nawet ponad, no bo jest z pierwszej części roku, rok ma trzysta sześćdziesiąt dni, on ma sto pięćdziesiąt pięć, czyli trzysta dziesięć, czyli no, z pierwszej części roku jest pewnie z jakiegoś maja, czy może nawet końca kwietnia. Nie, raczej, raczej maj albo maj, początek czerwca, nie, w pamięci wam tego teraz nie policzę. I, a dzisiaj mamy już dwudziestego dziewiątego czerwca, więc do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, także piętnaście lat bite jak nic od, od opuszczenia murów fabryki. Słuchajcie, mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Zapraszam również do e, subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a znajdziecie na nim przeszło pięćset filmów na temat zegarków Casio, głównie G-Shock, ale są też Baby G, są Protreki, Oceanusy, są Edifice, jest nawet jeden Overland, taka ciekawa linia z Japonii, także myślę, że warto, warto oglądać. I zapraszam już do sekcji komentarzy, podzielcie się swoimi wrażeniami, czy lubicie prezentację takich limitowanych edycji, które są w zasadzie już, można powiedzieć, niedostępne na rynku albo są dostępne w bardzo limitowanych ilościach i to trzeba naprawdę się długo naszukać i naczekać, żeby coś takiego się pojawiło, czy raczej wolicie, wolicie standardowe zegarki? Dajcie znać w komentarzach. Ja zaznaczam tylko, że nie biorę już niestety czynnego udziału w y, odpowiadaniu na komentarze, bo fizycznie nie mam na to czasu. Tych filmów jest bardzo dużo, komentarzy również. No i nie mogę też robić tak, że jednemu odpowiadam, drugiemu nie. Byłoby to trochę nie fair, dlatego po prostu ja już w sekcji komentarzy udziału nie biorę. Pozostawiam ją stricte do waszej dyspozycji. Natomiast jeżeli ktoś chciałby coś prywatnie ode mnie, w sensie poradzić się, nie wiem, zapytać o coś, czy, czy na przykład, nie wiem, zaproponować zegarek do prezentacji, tak jak dzisiaj właśnie tutaj dostałem informację od Marcelego, że taki zegar ma do prezentacji, za co mu serdecznie dziękuję, to zapraszam po prostu wszystkich do kontaktu mailowego na t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. Powtórzę, t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.